A wy nie chcecie cierpieć dla Chrystusa, tylko Jehowa. Jehowa nikogo nie uśmierci. Jak ktoś wierzy w Chrystusa, to Jehowa się schował.
Zamknij ten dziób.
Jehowa was tylko uśmierci, bo wy głosicie, żeście tytuły Chrystusowe odebrali jako organizacja, firma amerykańska fałszywych proroków. Byłem tam 6 lat, tylko ze mną wytrzymali 6 lat. Wykluczyli mnie za prawdę, że jestem uczniem Jezusa. Nikogo nie okradłem, nie zgwałciłem. Jeszcze 6 milionów na salę królestwa, na krzyki, na Rudzie 6 milionów żeśmy pieniądze płacili ze żoną.
Przepraszam, proszę nie nagrywać ludzi.
Następna. Witaj się królowa.
Nie, ja nie jestem, proszę nie nagrywać ludzi.
Nie dlaczego.
Legitymację wyciągam i będziemy rozmawiać inaczej.
No to.
Wie pani, że to jest bezprawne, nagrywanie ludzi.
Dawaj, ja ci dam prawo.
Proszę położyć ten telefon.
Nie, ja mogę nagrywać.
Co ty rozkazujesz tu?
Dlaczego pani może?
Mogę nagrywać, bo tu wszystko właśnie widać.
Bo tu jest kamera, ona może, bo jest córką króla Izraela. Król żyje.
Ale przepraszam,
Ja dla...
No.
nie może pani nagrywać ludzi.
Może.
Mogę.
Mateusz 10:26, wszystko jest obnażone.
Nie może pani. Ja rozmawiam z tą panią, nie z panem. To jest pierwsza rzecz.
Ona jest królową, ma dwie córki.
Pierwsze, ja też mam dwie córki. I też jestem królową dla swoich dzieci.
No to fajnie królowa.
Proszę nie nagrywać ludzi, ze względu na to, że nie jest to zgodne z prawem, które obowiązuje w Konstytucji Polskiej.
No to cię błogosławię. Oni... Konstytucja jest nie znaczy nie...
Wie pan co, każdy ma prawo.
Łamią konstytucję.
Oczywiście, że łamią, ale państwo też łamią, bo jeżeli ktoś czegoś nie chce, to znaczy, że tego nie chce.
Konstytucji czwarty artykuł co mówi? My...
I trzymajmy się zasad akceptacji.
Dobra. To jest zasad prawa Chrystusa. Chrystus ma prawo.
Ale jeżeli ktoś nie wierzy, ma do tego prawo czy nie?
Proszę, tu jest... Ale świadkowie stoją tu, że ty zginiesz w Armagedonu. Wiesz, o co chodzi? Tak.
Wszyscy zginiemy, jeżeli będzie Armagedon.
Nie, ja cię wskrzeszę, jesteś królową, masz dwie córki.
Ale możecie, ja nie chcę być żadną królową, ja jestem człowiekiem, który realnie stąpa po ziemi, który zajmuje się psychologią i pomaga ludziom.
Ale Chrystus jest królem. Ja też. Chrystus... Tak.
I w ten sposób, jeżeli ktoś, w jaki sposób ci mam pomóc?
To pomóż mi. Pomożesz mi? Pomożesz mi? Bo moja żona jest w Anglii, 20 lat temu odeszła, wzięła dzieci, się nie odzywała, nie? I świadkowie Jehowy, ale słuchasz mnie?
I byłeś, zrobiłeś cokolwiek?
Rozbili moją rodzinę, świadkowie Jehowy. 24 lata już moi bracia rodzeni ze mną nie rozmawiają, nie odbierają telefon, bo są świadkami Jehowy. Ja się rodziłem katolikiem i Chrystus przeze mnie napisał te prawo. I w rodzinie, jak rzuciłem to na stół, 500 złotych kary. To jest prawo Chrystusa. I to było w Gliwicach. 3 razy.
Rozumiem.
Najwyższa Izba, telewizja, byłem wszędzie. 20 lat już głosimy, szukam i wspieram. Mam żonę, dwóch synów, ale moją rodzinę rozbili. W Anglii jest, moja żona wzięła katolikiem, wziął i zasiał w moim ogródku. Urodziła mu córeczkę w wieku 46 lat. Czyli katolicy mi pożądał moją żonę i świadkowie Jehowy rozbili moją rodzinę. A co Bóg złączył? Ja dostałem od Boga dwóch synów i żonę.
Ale jest pan świadkiem Jehowy?
Ja jestem świadkiem Chrystusa Króla i wierzę w żywego Chrystusa, który dał mi życie i rozbili moją rodzinę. I żyję, bo Chrystus...
Ale nalegał pan na kontakt z dziećmi?
Jak zrobił mnie głupiego. Ja jestem normalny i sam prowadzę gospodarstwo i czekam 20 lat, nie piję, nie palę, nie przeklinam i obnażam kłamców.
Ale co pan chce Co pan chce osiągnąć w ten sposób?
No, że Chrystus teraz przyjdzie i ty będziesz królową, a kłamcy będą się mieszać do zdrowi.
Ale zdaje sobie pan sprawę, że w dzisiejszych czasach może pan wierzyć, w co pan chce i głosić, co pan chce, ale w ten sposób pan z siebie w oczach innych zrobi osobę, która jest niepoczytalna.
Ale Sodom, nie, ja wierzę w Chrystusa. No. No i dobrze, ale Chrystus był poczytalny.
Rozumie pan? I w ten sposób pan nie osiągnie tego, jeżeli panu zależy na dzieciach i przez te wszystkie rzeczy poprzedniejsze, to są konsekwencje pana czynów w poprzednim życiu.
Ale ja nic nie mogę osiągnąć. Wiem, że... Tak, jest moja wina.
A jeżeli żona odeszła do innego, nie, nie tylko pana wina, to jest obustronna wina, bo dwie strony odpowiadają za jakość relacji w 100% i dwie strony w tym tkwiły.
Moja wina.
Oczywiście może być ktoś bardzo toksyczny i skrzywdzi drugiego człowieka. Nie oszukujmy się, tak może być, ale jeżeli panu zależy na kontakt z dziećmi, to pan musi nie obwiniać żony, bo to niczego nie zmieni. Ona już swoje zrobiła.
Ja jej wybaczyłem żonie.
I bardzo dobrze, nie wszystko da się wybaczyć. I tutaj mówię zupełnie szczerze, są rzeczy, których nie można wybaczyć.
Ale Jezus
Niektórzy mówią, że można, ja uważam inaczej. I lepsza jest radykalna akceptacja tego, bo na co nie mamy wpływu, musimy odpuścić.
wybaczy ojcze.
No bo co, będziemy się siłować?
No odpuszczamy.
Nie ma sensu w błocie, prawda?
Oczywiście, tak.
Dlatego co pan może zrobić? Modlić się za te dzieci. Do widzenia.
No ja się jeszcze jeden wers. Będziemy królować na ziemi. Objawienie 50. Na ziemi, to światów mają nadzieję.
Wie pan, co ja wierzę? W dobro człowieka i że ludzie dobrzy muszą się trzymać razem, bo przeważa brak empatii.
Co? Tak. Dokładnie.
To jest wszystko.
Tak, dokładnie.
A czy wierzę w Boga? W swój sposób. Każdy niech wierzy na swój. Do widzenia.
No ale ty jesteś królową, błogosławimy.
Błogosławimy.
Widzisz, jak pomagają.
Pomagają.
Psycholog.
No, psycholog z powołania wysłuchała
No. Królowa się nawróciła, wysłuchała. No. Ma dwie córeczki. Także będzie raj, ale muszę głosić Chrystusa Króla. Prawdziwego, tego co apostoł Paweł.
i obudzą się mądre dziewice.
I się obudzą, bo coś czas bliski. A moja królowa wróci z Anglii. Ja to czuję. Żaden fałszywy Bożek nie będzie rozbijał, co Bóg złączył.
Będziemy królować na ziemi.
No.
Przyjdź królestwo Twoje.
No ale jak ten Janek, sprawdź tam u świadków Jehowy, Janku, sprawdź. Objawienie 50. Świadkowie sobie wpisali w Srebrzance, że będą królować nad ziemią, a w Biblii Warszawskiej jest napisane, że będziemy królować na ziemi.
Jan Kowalski, czego tam?
No, ten Janek, wiesz, ten co sektę zrobił.
Ten prześladowca.
Co sektę zrobił z nas, dziękujemy za reklamę. Będziemy królować na ziemi, a w Srebrzance jest nad ziemią. No ale to sobie sprawdź, jak jesteś wnikliwy, bo świadkowie będą jak ptaki latać nad ziemią, tam będą królować, a my na ziemi. A król jest w niebie, tylko on poszedł do nieba. Jana 3,13, nikt więcej nie poszedł do nieba. Bo wszyscy, którzy chcą być w nowym mieście Jeruzalem, to te miasto już wstąpiło na ziemię.